Kolejna luksusowa nowość w wiosennej ofercie to Waterman Expert Metalic, który dołącza do szerokiej gamy wykończeń w tej linii. Nowy Waterman Expert Metalic, produkowany w naszej fabryce we Francji, to ponadczasowy, stylowy model w nowoczesnej odsłonie. Wprowadzamy cztery wykończenia premium w kolorach czarnym, srebrnym, złotym oraz delikatnego różowego złota. Dostępne w trzech modułach: pióro wieczne, pióro kulkowe oraz długopis. Mosiężne pierścienie są platerowane rutenem, a na szczególną uwagę zasługuje stalówka wykonana ze stali szlachetnej pokrytej warstwą czarnego P W D. P W D to proces powlekania stosowany w ozdabianiu metali, zapewniający doskonałą odporność na zużycie i korozję. Jest stosowany w różnych branżach, takich jak motoryzacja, elektronika i jubilerstwo. Cena dla konsumenta w zależności od linii modułu pisania wynosi od czterystu do siedmiuset złotych. Ta edycja specjalna, dostępna zaledwie przez dwadzieścia cztery miesiące, to idealny prezent w eleganckim opakowaniu podarunkowym Waterman Prestige. Kolejne nowości wzbogacają ofertę linii Hemisphere. Ta najbardziej popularna linia marki Waterman będzie dostępna teraz nie tylko w nowych wykończeniach, ale co szczególnie ważne, w korzystniejszej cenie. Nową grupę produktów nazwano Hemisphere Essential, co można tłumaczyć jako podstawowa. Oferuje ona cenę niższą o około dziesięć procent w stosunku do popularnej Hemisphere stalowej. Niższa cena to oczywiście otwarcie na nowych konsumentów. Kolekcja jest wyprodukowana we Francji, wykonana z zachowaniem tych samych standardów jakości, jakie obowiązują pozostałe produkty Waterman. Rozpoznawalna sylwetka Hemisphere została utrzymana. Kolekcję Essential odróżnia od pozostałych produktów w tej linii piaskowane wykończenie korpusu i nasadki, brak pierścienia na nasadce w przypadku piór oraz brak wyodrębnionego stożka w przypadku długopisu. W ofercie mamy cztery metaliczne kolory: stalowy, czarny, niebieski i czerwony. Wszystkie kolory są dostępne w modułach pióro wieczne, pióro kulkowe i długopis. Dbałość o jakość jest widoczna także w wyróżniającym, prestiżowym opakowaniu prezentowym Waterman.
W poprzednim materiale filmowym przedstawiałem produkty esencjonalne, a dokładnie I M Essential. Dzisiaj krok wyżej, krok dalej, czyli Sonnet Essential. Kilka słów wytłumaczenia, skąd produkty esencjonalne w naszej ofercie.
W dwa tysiące szesnastym roku przeprowadziliśmy transformację marki Parker. W tamtym czasie pojawiło się kilka tak zwanych dziur cenowych i sygnały płynące od naszych klientów, konsumentów spowodowały, że postanowiliśmy właśnie w tym roku uzupełnić te braki. Zeszłoroczna kasacja Urban Premium tym bardziej utwierdziła nas w przekonaniu, że Sonnet Essential będzie idealnym uzupełnieniem tej oto dziury. Przyjrzyjmy się zatem dokładnie kolekcji Sonnet Essential. Na pierwszy rzut oka mamy klasycznego Sonneta. Niemniej jednak diabeł tkwi w szczegółach i mamy trzy elementy, dzięki którym rozróżnimy Sonneta Essential od Sonneta chociażby Core. Pierwszy element to pierścień. W wszystkich tych produktach jest on zdecydowanie węższy od Sonneta Core czy też Deluxe. Drugi element to zwieńczenie nasadek, czyli korona. Korona jest wypełniona czarną żywicą, a nie metalem. I ostatni element to faktura wykończenia na przykład stalowego lub wszystkich nasadek. Tutaj mamy piaskowaną stal, a nie szlifowaną, jak chociażby w Sonnecie stalowym Core. Konsument ma do wyboru cztery wykończenia kolorystyczne i są to stalowy C T, granat, czerwień oraz czarny C T. W ich obrębie wyróżniamy trzy artykuły piśmienne. Jest to pióro wieczne, pióro kulkowe oraz długopis. Zatrzymajmy się na chwilę przy piórze wiecznym. Konsument ma do wyboru dwie grubości linii pisania, czyli F oraz M. I co bardzo istotne, do każdego pióra dodawany jest tłoczek. Sprawdźmy, jak sunie gładko po papierze nowy Sonnet Essential. Linia jest wyraźna, nie ma przerw w przepływie tuszu. Ceny Sonneta Essential są około dwadzieścia procent niższe od Sonneta Core i kształtują się odpowiednio. trzysta sześćdziesiąt cztery złote pióro wieczne, dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych netto pióro kulkowe oraz dwieście dwadzieścia pięć złotych za długopis.
Dziś witam Państwa w szalonych latach sześćdziesiątych, w których nowoczesny ruch optymizmu oraz rewolucji kulturalnej przetoczył się przez cały świat, tworząc kultowy pop art. Odważny, kolorowy, chętny do rzucania wyzwania starym konwenansom społecznym, wyrażający indywidualność, którą sobie zawsze tak bardzo ceni młode pokolenie. I właśnie to było dla nas w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym inspiracją do wprowadzenia nowych wykończeń długopisów Jotter w żywych kolorach.
takich jak limonkowy Lime, Sky Blue turkusowy, Marigold pomarańczowy, Frosty Purple fioletowy oraz różowy o odważnej, jak na lata sześćdziesiąte, nazwie Hot Pink. Szata graficzna opakowania w klimacie komiksu przemawia do młodzieży, podkreślając pozycję Jotter jako nowoczesnej ikony retro. Sprzedajemy te produkty w opakowaniach typu blister lub Henksel. Jotter Originals w kolekcji Pop Art można wyeksponować w sklepie, korzystając z obecnych displayów Parker, bądź zakupić cały nowy display typu C D U, w którym mieści się dwadzieścia pojedynczych długopisów Pop Art. Kolekcja Pop Art będzie dostępna w sprzedaży przez dwanaście miesięcy. Jaka jest korzyść dla Państwa? Edycje specjalne, a taką jest kolekcja Jotter Originals Pop Art, generują wzrost kategorii, szczególnie w sezonie Back to School. Zapraszamy do kolorowego świata Jotter Originals. Wprowadzamy w Polsce w tym roku długopisy Jotter Originals w linii żel. Mamy pięć wykończeń w kolorze magenta, czyli energetyczny różowy, green, soczysty zielony, yellow, intensywny żółty, blue, intensywny niebieski, black, czyli czarny, klasyczny. Długopisy są sprzedawane w opakowaniach blistrowych. Jest to opakowanie w podobnej szacie graficznej jak pozostałych długopisów Parkera. Natomiast w celu odróżnienia tych długopisów od produktów tradycyjnych, yy, dodano napis żel, widoczny napis żel. Oprócz tego znajduje się tutaj ikona z modułem żelu, a także ikonka z podtłem koloru atramentu, który znajduje się w wkładach. Długopisy żelowe można eksponować w displayach C D U, w których znajduje się dwanaście blistrów, bądź też w obecnie istniejących innych materiałach merchandisingowych marki Parker. Kolejna nowość w rodzinie Jotter Originals to ekonomiczne wkłady żelowe. Ekonomiczne, ponieważ w atrakcyjnej cenie dla konsumenta około siedmiu złotych za sztukę. Jest to ta sama charakterystyczna wysoka jakość wkładów Parker. Wkład jest dostępny w kolorze niebieskim. Obudowa plastikowa, trwała metalowa końcówka. Zastosowano technologię Quick Dry Ink, czyli szybko schnącego tuszu. Długopis nie rozmazuje się, Nie pozostawia smug. Pisze płynnie, bez przeskoków. Pasuje do wszystkich długopisów i długopisów żelowych Jotter Originals. Opakowanie typu blister zawiera dwa wkłady. Opakowanie w kolorystyce Jotter Originals, jasne szare tło i żywa paleta barw oraz wyraźny napis żel. Pamiętajmy, aby eksponować wkłady żelowe razem z innymi produktami Jotters Originals. Wszystko w spójnej kolorystycznie szacie graficznej.
Jeśli materiał Ci się spodobał, postaw lajka. Jeśli chcesz być na bieżąco z wszystkimi nowościami produktowymi, promocjami oraz nowinkami z świata Newella, zasubskrybuj nasz kanał.